3814 to liczba aktywnych graczy w Stumble Guys, kiedy nagrywam ten film. A oto ilość aktywnych graczy w tym momencie w Fall Guys. Więc co się stało, że oryginał ma około 8 razy mniej graczy niż, no może nie będę mówić, że podróbka, ale gra bardzo, ale to bardzo inspirowana na tytule Fall Guys. Więc w tym filmie przeanalizujemy obie gry. No dobra, ale zacznijmy od początku. 4 sierpnia 2020 zostaje wydany Fall Guys. No i giera już po wydaniu, no po prostu w błyskawicznym tempie stała się hitem. A na Steamie w swoim szczytowym momencie grało w nią jednocześnie 172 tysiące i 213 osób. No ale przechodząc już do Stumble Guys, to wydane zostało także w tym roku. No ale nie osiągnęło zbytnio jakiejś super popularności. No i giera ogólnie miała raczej dość powolny start. 2021. W Stumble Guys w sumie nic szczególnego, bo z tego co wiem, to w październiku tego roku średnia liczba graczy wyniosła zaledwie około 40 osób jednocześnie. No natomiast jak chodzi o Fall Guys, to Epic Games przejęło studio Mediatonic i to właśnie wtedy gra przeszła na model free to play. Trafiła na konsole takie jak Xbox czy Nintendo Switch i została wycofana ze sprzedaży na Steamie na rzecz Epic Games Store'a. 2022. Ten rok zacznę zdecydowanie od Fall Guys, które w tamtym okresie osiągnęło swój absolutny rekord, bo tak jak już powiedziałam, gra przeszła na free to play, co przyczyniło się do dołączenia wielu nowych graczy, a do gry po dosłownie 2 tygodniach dołączyło 50 milionów nowych użytkowników.
Ile?
Także myślę, że to właśnie ten rok mogę nazwać takim wzlotem Fall Guys. A przechodząc do Stumble Guys, które dotychczas było tworzone przez Kitka Games, ale w 2022 sprzedali oni grę dla Scopely. No i powiedziałam przed chwilą, że Fall Guys właśnie w tym roku mocno, ale to bardzo mocno wzrosł z popularnością. Ale wzrost nie był tylko ze strony jednej z gier, a także z drugiej, tylko polegał on trochę na czymś innym, a mianowicie na tym, że Fall Guys przestało być dostępne na urządzenia mobilne, a jak wiadomo, bądź nie, w Stumble Guys można grać przykładowo właśnie na telefonach. A więc jak się już pewnie domyślacie, wzrost ten był spowodowany właśnie tym, że gracze chcieli zdobyć podobnych wrażeń, ale grając na telefonach. Jak już powiedziałam, gra Stumble Guys jest bardzo, ale to bardzo podobna do Fall Guys, co myślę, że zdecydowanie widać nawet po miniaturce. A więc w związku z tym gra w tym właśnie roku dostawała bardzo dużą krytykę, właśnie przez, że tak powiem, bardzo duże podobieństwo do Fall Guys. Ale udało się obronić grę w sumie to tylko tym, że była ona na telefony, czego nie miało Fall Guys XD. Dobra, ale teraz dla odmiany zacznijmy od Stumble Guys, więc w 2023 mieliśmy trochę współprac, mianowicie na przykład z MrBeastem czy Barbie. Wprowadzono edytor poziomów, co wpłynęło trochę na popularność tytułu pod koniec tego roku. Ogłoszono jeszcze, że gra trafi na konsolę, co oczywiście miało na celu podtrzymanie uwagi graczy, chociaż wiecie, z tym zapowiadaniem to czasem dość, dość kiepsko jest. <laughs> Ale tu na szczęście tak nie było i gra wyszła już w 2024. Z tego, co wiem, były jeszcze jakieś nagrody, dokładnie to Stumble Awards, i chodziło o to, że gracze wybierali najlepsze mapy. Oczywiście, jak to w wielu produkcjach, było dość może pay to win, co przyczyniło się do krytyki graczy. No ale ogólnie sam rok zakończył się jak najbardziej sukcesem dla gry, bo przestała być ona postrzegana jako takie Fall Guys na telefon, a zaczęła jako po prostu gra. Jeszcze w tym roku twórcy robili trochę dziwne rzeczy, a mianowicie tworzyli, a przynajmniej jak tak twierdzą gracze, słabe mapy i usuwali starsze mapy, bo na przykład były jakieś problemy techniczne, bo wiecie, game developerzy mają takie przysłowie: jak coś nie działa, to jest do wywalenia. 2024, jak chodzi o Fall Guys, to no nie był to już ich szczytowy okres, ale mimo wszystko udało im się trochę odzyskać bazę graczy w związku z premierą mobilną. No dobra, ale przechodząc do Stumble Guys, to miało on różne premiery. Na przykład PS5 czy Xbox Series. Oczywiście także były różne współprace, na przykład ze Skibidi Toiletem. No i ogólnie w związku z tym, że gra wyszła na już różne konsole, no to jak wiadomo jej popularność mocno spadła, na jeżeli chodzi o graczy mobilnych. 2025 Stumble Guys, kolejne współprace, jakieś zmiany i oczywiście ciągłe dyskusje na temat pay to win. A tak jak już powiedziałam wcześniej, główna baza graczy przeniosła się na konsolę. Fall Guys. Tutaj nie będę już dużo mówić, ale powiem jedno, jest zdecydowanie gorzej na Steamie. I mówię to dlatego, że w 2025 średnia graczy online jednocześnie waha się od 500 do 800 użytkowników, a na Epic Games Store od 80, nie, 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 od 80, a od 80 tysięcy do 120 tysięcy graczy jednocześnie. Także tak to właśnie wygląda. Nie będę mówić o 2026, bo on dopiero się zaczął, ale tak jak mówię, statystyki wyglądają co najmniej kiepsko. To wiecie, jak się spodobało, subik, łapka i będę jeszcze bardzo wdzięczna, jak podbijesz ten film. Elo!